Siema. <laughs> Moja siostra otwiera blind baga. HMM, co tu jest? Tafa. Common. Gumball. Lululululul. Dobra, let's go dalej. Ej. Może to będzie shorts. The fuck? Co to jest? Pisze coś takiego. Co tu pisze? Mythic. <laughs> What the fuck? Co to jest? <laughs> To jest z tego jednego odcinka, pamiętasz? To co? Co tu pisze? Common. Aha. The fuck? Co to za wydłużona Anais? <clears throat> I co to jest? Rzadkie. No to dobra. Coś jeszcze mamy? Czy już nic?
Dużo jeszcze.
<laughs> Darwin. Jakiś chyba. Rzadki. <laughs> Nie mogę. Ile ona to musiała robić? To ja nie wiem. Co to? O, come on. Nie. A, Darwin, dobra. <laughs> Małe oczka. Flex. <laughs> Co to? Common. A, dobra, to zdjęcie Gumballa i Darwina. A co?
Rzadkie.
Rzadkie?
Mhm.
A no.
Legendarne.
Rar. Daj suba, legendarna. Czekaj, co tam pisze? Poczekaj. The fuck? O, daj suba. O, pisze. Najlepsze. Ocie panie, ale ostrość się zrąbała. To jest zawartość. Naru.